Cześć i czołem. Słuchajcie, jesteśmy na dzisiaj wyjątkowo na innym odcinku. Ja bym powiedział, że szalenie nawet nieciekawym odcinku, jak, czy nieciekawym, no ciekawym, nieciekawym, oklepanym można by tak go nazwać, przynajmniej jak dla mnie, czyli na grupie warownej, tak zwanej grupie warownej Cegielnia, bo nie wiadomo, czy to jest do końca taka grupa warowna, jakbyśmy to chcieli yy, najprościej zaszeregować, jak zaszeregował to Perzyk w swojej publikacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Dzisiaj tutaj się spotykamy, ponieważ ten schron przestanie istnieć. To, co tutaj widzimy, ten, ta cała bryła tego obiektu jest teraz odsłonięta, została odkopana kopareczką ładnie, pięknie i to wszystko zostanie zlikwidowane w tym tygodniu. W każdym razie jest ciekawa sprawa, ponieważ takie rzeczy nie zdarzają się zbyt często, że cała fortyfikacja, i to całkiem duża fortyfikacja, bo ten schron jest duży, ten schron jest duży, czyli o co tutaj chodzi? On jest po prostu spory, bo to jest schron dla grupy wypadowej, czyli były dwa wejścia do niego do środka i praktycznie możemy go całego zobaczyć przynajmniej z zewnątrz. I z zewnątrz go sobie opowiemy o nim i pokażemy pewne szczegóły. Więc ściana tylnia tak zwana, czyli ściana tylnia, która jest kompletnie zniszczona, bo schron jest kompletnie zniszczony. Były dwa, dwa wejścia tutaj w środku. Ta ściana, ten kawałek tej ściany leży w ogóle na, na górze, bo on tutaj został, był po prostu, wykopano go i wrzucono. Tutaj, gdzie jest taki śliczny gruz, jeszcze dwa, trzy dni temu, jak ja tutaj byłem, to jeszcze było widać resztki ceglanej, mm, ceglanego takiego miejsca, gdzie była, było odwodnienie wejścia do, do czy w okopu, wejścia do, do schronów, żeby nie wchodzić z błotem, ze wszystkim. To było odwodnienie, ono jest zasypane. No teraz już tutaj ktoś tutaj już rył, kopał, szukał coś w środku. Więc tutaj już, już są jakieś tam prace ponawiane. Ja też jestem bardzo ciekawy, co będzie w, tym, w tej fortyfikacji, jak ona będzie kuta, co zostanie znalezione.
Ja się takich z różnych nieoficjalnych źródeł dowiedziałem, co tutaj wykopano. Wykopywano głównie amunicję. Oczywiście ta amunicja jest destrukty kompletne, ale amunicja do Mausera, do Szturma oraz miny przeciwpancerne magnetyczne, niemieckie. Resztki tych min. Także też ciekawa sprawa, taka dosyć nietypowa. Przede wszystkim tutaj, jak będziecie, jak patrzycie, zwróćcie uwagę, że schron ma dwa kolory. Jeden kolor jest czarny, to jest warstwa smoły, która ma za zadanie chronić tą, tą, tą fortyfikację przed warunkami atmosferycznymi, przed wodą, przed wodą, przed wilgocią. I tutaj ładnie element maskujący, czyli ta zielona farba. To jest farba z trzydziestego piątego roku, która tutaj została zrobiona. I wlot powietrza do fortyfikacji, Beluftung albo Leftung tej fortyfikacji. Także też ciekawie się on tutaj zachował, nie ma kratki jedynie. I zobaczcie, jak to ładnie sobie pod kątem idzie. I tutaj wszędzie była wcześniej ziemia. Schron był okopany. Fajne jest to, że mamy pełno żwiru, mamy pełno żwiru, który był tutaj wsadzony. Między gliną a ścianą tej fortyfikacji były, było gdzieś około piętnastu centymetrów żwiru. Zobaczcie, jak to jest mega porządnie zrobione. Jest pod, pod żwir yy, taki yy, dany taki suchar, yy, taka cienka betonowa jakby podłoga i na, tej, na tym się wznosi fortyfikacja, która jest jeszcze dodatkowo obsypana żwirem. Tu jest szczególnie pięknie to widać, bo ten żwir, który tutaj jest, no wszystko super fajnie, ale zobaczcie, tutaj ta piętnastocentymetrowa warstwa tego żwiru jest widoczna na całej długości tej fortyfikacji. Także te schrony, jaka była, jak były misternie wykonywane, jak były pięknie w ogóle zrobione pod każdym względem, jeżeli chodzi o ich takie zabezpieczenie przeciwwodnym i czymkolwiek. Dlatego dzisiaj, jak te fortyfikacje są gdzieś wykorzystywane, czy w Dobrowieckiej Górze, czy w Czerwieńsku, to wystarczy je posprzątać, odpalić piec w środku i nagle się okazuje, że te fortyfikacje można wręcz po prostu mogą wrócić do swoich, do swoich, yy, yy, do swojego przeznaczenia, jaki był wykonywany w latach trzydziestych. A więc tak, grzebię sobie tutaj, bo tutaj jeszcze tego nikt nie wygrzebał. Yy, są dwa takie miejsca. Yy, tutaj, gdzie grzebałem, yy, takie, takie fajne miejsce, taki wnęka w betonie. Słuchajcie, to jest yy, miejsce, w którym była metalowa rura biegnąca do góry. Po co była ta rura? To był komin. Komin do ogrzewania. Do ogrzewania w tym wypadku yy, pomieszczenia, gdzie był karabin maszynowy. Yy, karabin maszynowy, gdzie żołnierze niemieccy po prostu obsługiwali ciężki karabin maszynowy M G zero osiem. Druga taka wnęka, która jest tutaj, Jest tak samo, to takie samo przeznaczenie. Tutaj mieścił się y, tak samo rura do ogrzewania pomieszczenia załogi wypadowej. <clears throat> Także zobaczcie, bardzo rzadka rzecz, bo jest unikatowa rzecz, bym powiedział, bo tak coś, coś pierwszy raz w życiu zobaczyłem tutaj, kilka dni temu, teraz Wam pokazujemy, właśnie wyjścia kominowe, jak one wyglądały. One też były różne, to nie tak, że one były w ścianie bocznej, bo mogły być w tylnej, mogły być w przedniej, mogły być centralnie, chociaż to się bardzo rzadko zdarza. I to tutaj ładnie sobie widzimy. I jeszcze jest jedna fajna rzecz, jak mamy całą tą, tutaj, tą ścianę od, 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 odkrytą. Zobaczcie, wyjście awaryjne, Notausgang, z drugiej yy, strony. Z drugiej strony wyjście awaryjne, czyli cegły. To wszystko musieli żołnierze wciągnąć do środka, żeby tędy wyjść do góry w razie sytuacji jakiejś zasypania wejścia yy, przez ogień artylerii, cokolwiek. I to było takie wyjście awaryjne. Rzadko się zdarza, żeby zobaczyć je, stanąć przy tym po prostu, przy całej ścianie i zobaczyć wszystko, tak? Zobaczcie, jakie fajne nadproże się zachowało tej fortyfikacji, jakie ładnie, jeszcze w ładnym stanie ono się tutaj zachowało, nadproże wzmacniające, żeby to się nie zasypało. Bardzo ładnie widać, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ten tutaj to działanie, bardzo ładnie widać yy, rok tego, tej fortyfikacji, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty rok. Yy, obrona wejścia, o czym, o czym mówiliśmy w innych odcinkach, to wszystko jest tutaj pokazane. Nawet tu są jakieś znajdki pod tytułem gwóźdź, yy, jakaś blaszka, oczywiście naboje od yy, Mausera, yy, no i tak naprawdę jakieś, jakaś śruba od, od futryny lekkiej. No i praktycznie to jest wszystko tutaj. Yy, jakby to wszystko przekopać, zobaczyć w środku, no to można by tutaj naprawdę coś ciekawego znaleźć, szczególnie tam w tej części bojowej, bo tam by mogły być na przykład części do karabinu M G zero osiem albo resztki kewa lub wyposażenia żołnierzy. Tam można by takie rzeczy odkryć, fajne. No ale to może podczas prac, które tutaj będzie firma prowadziła, może uda się wejść na ten plac i, zoba- i zobaczyć, czy coś się odkryje, bo są to zawsze ciekawostki, które warto ratować, tym bardziej, że one są związane z miastem Wałcz, w którym jest Muzeum Wału Pomorskiego. No i takie właśnie różnego rodzaju elementy zbieramy po to, żeby je po prostu eksponować, pokazywać. No i żeby ta historia przetrwała, tak? Bo najprościej to wyrzucić, zakopać, zniszczyć, a potem nic z tego nie będzie. A więc tak, znajdujemy się na ścianie, przy ścianie przedniej obiektu. Ściana przednia obiektu dodatkowo była wzmocniona takim potężnym kawałem betonu. Tutaj kawał betonu jest tutaj przepołowiony na pół. On w ogóle leżał gdzieś tutaj, w tym miejscu gdzieś leżał. On został przepchnięty tutaj w czasie budowy tutaj tej y, infrastruktury On miał taki, taką funkcję, że wzmacniał ostrzałoodporność płyty pancernej, podnosił schron do odporności B jeden. Oczywiście z przodu jest płyta pancerna, powinna być płyta pancerna, jej nie ma, tej płyty pancernej, ona została wysadzona i pozyskana na złom po czterdziestym piątym roku przez wojsk, prawdopodobnie Wojsko Polskie. Słuchajcie, chcieliśmy wam przedstawić ten schron, bo go nie będzie i to jest też ciekawostka taka, że on znika. Są tacy ludzie, którzy pewnie by walczyli o to, żeby on został, no ale no co my możemy tak naprawdę? Nie ma ruchu jakiegoś fortyfikacyjnego na tyle silnego, żeby można było cokolwiek zrobić. Schron jest kompletnie zniszczony. Na jego miejscu powstanie miejsce pracy dla tutaj Wałczan i różnych innych nacji. I e, chcieliśmy Was zaprosić tutaj do oglądania tego kanału, do śledzenia go. E, też jeżeli możecie, polubcie taką stronę e, Wał Pomorski tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, ponieważ tam też się bardzo często pojawiamy. To jest taka strona, która pokazuje wszystkie newsy z okolic, tam gdzie są zaprzyjaźnione gminy, miasta i powiaty. I można się dużo dowiedzieć ciekawych rzeczy, co się dzieje w danym powiecie związanego z fortyfikacjami i w sumie nie tylko. Także zapraszamy na polubienie tej strony. Przypomnę jeszcze raz, Wał Pomorski tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. W opisie będzie link, więc śmiało. No oczywiście subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i co? Do zobaczenia przy następnym odcinku, bo ten odcinek zrobiliśmy taki po prostu specjalny, właśnie bo jest okazja, żeby tu się cofnąć i zrobić takie coś naprawdę ciekawego, bo ja osobiście jestem tutaj zachwycony i jak pierwszy raz tu przyjechałem, to spędziłem <laughs> trzy godziny na oglądaniu tych wszystkich rzeczy, bo tego po prostu, wierzcie mi, szybko się nie wydarzy taka sytuacja.